Każdy tydzień to nowe epickie snapshoty, a w nich kolejne bloki, kolejne itemy! Dlatego czas sprawdzić, co możemy z nich zrobić! Jesteście gotowi na nowe dekoracje, meble i pułapki? To zostawcie łapkę w górę i suba, a my lecimy z tym koksem! No dobra, jestem ciekaw, który nowy blok jest twoim ulubionym! Dla mnie totalnie wygrywa podwieszana tabliczka! Albo te bloki bambusu, tak jest! Są po prostu cudowne! Dlatego przekonajmy się, co ciekawego możemy z nich zrobić! Czy tylko ja przez całe życie budowałem stół w ten sposób?
Cztery płotki, trochę nitek na spodzie i oczywiście brązowy dywan, bo jakby to inaczej.
To jest chyba najpopularniejszy stół, jaki kiedykolwiek powstał w Minecrafcie. Ten albo jeszcze druga opcja była taka. O, dokładnie odwrócone schodki i półbloki. Ale od tej wersji koniec z tym! Czas wziąć do ręki podwieszane tabliczki. Łącząc jej dywany albo trapdory, otrzymujemy coś, co jeszcze kilka tygodni temu było nie do wyobrażenia. Czy ten stół nie jest piękny? Może być w sumie jeszcze lepiej, zamiast dywanów wystarczy położyć trapdory. No i to jest kolejny cud świata, no!
Dokładając do naszego stołu krzesła,
zaczyna to wszystko wyglądać, jakbyśmy korzystali z jakichś modów. O, to wszystko jest w normalnym Minecrafcie, czaicie? I właśnie dlatego podwieszane tabliczki są takie epickie. Ale jak już mowa o stołach, to nie mógłbym nie wspomnieć o krzesłach. No bo nowe bloki to też nowe krzesła. I chyba po raz pierwszy można do nich wykorzystać rusztowanie.
A ponieważ jest ono wykonane z bambusa,
idealnie pasuje do bambusowej klapy. O, dokładnie. Możemy do tego jeszcze dołożyć nasz stół. I jadalnia gotowa, voila! Polecam, ale pogadajmy w końcu o czymś innym niż meble. Jakie będą najsilniejsze drzwi w 1.20?
Bambusowe niekoniecznie.
Właściwie to żadne z tych takich tutaj. Nawet żelazne nie mają podejścia. Bo najbardziej kozackie drzwi w nowej wersji będą wyglądać tak.
Dobra, rozumiem, na pierwszy rzut oka może to nie wygląda zbyt mądrze, ale działa dokładnie tak, jak działają drzwi. Można przez nie przejść, nie trzeba ich otwierać, ale nie to jest najważniejsze.
Bo to, co naprawdę w nich chodzi, to ich tajna moc. Przenieśmy się do środka nocy, bo to właśnie wtedy jesteśmy szczególnie zagrożeni atakiem pewnych niemiłych stworów.
Na szczęście mam moje nowe drzwi.
Wystarczy, że przez nie tylko przejdę, a zombiaki już tego zrobić nie będą potrafiły. Zgadza się, potwory nie potrafią przez nie przejść.
Panie zombiaku, zapraszam do środka na kawkę. Stary, mam dla ciebie prezent. No dawaj, no stary, no!
Czy to nie jest piękne? I nie działa to tylko na zombiaki, ale też na creepery.
No dawaj, stary, co chcesz tu wbić? Nie, nie, chwilę!
Dobra, nie przemyślałem tego.
Dobra, nie!
Jeśli więc chcecie, aby wasze drzwi były odporne też na creepery, to nie zapraszajcie ich zbyt blisko. Ej, no dobra, wszystko super, ale co ze szkieletami? Zbudujmy sobie je jeszcze raz.
Najpierw skrzynkę od boku,
później skrzynka od dołu, idealnie. I zaprośmy kolejnego gościa do naszej chaty. Dawaj, stary! Dobra, gościu nie będzie potrafił przez nie wejść, ale będzie potrafił przez nie strzelać. A więc korzystając z tych drzwi, warto pomyśleć o od razu jakimś przejściu dalej, tak aby żadna strzała w was nie trafiła. O, na przykład tak, idealnie. Zauważyliście już, że je kocham? No to lecimy dalej z tym cyrkiem. Ogólnie jeśli o nie chodzi, to są dwie opcje. Podwieszając je od góry normalnie, stawiamy je tak, a jeśli robiąc to samo kucniemy, to będą wyglądać już kompletnie inaczej. No i właśnie tej drugiej tabliczki będzie dotyczyła kolejna rzecz. Zauważyliście, że to, na czym ona się trzyma, wygląda dokładnie tak samo jak łańcuch?
Dobra, to chyba nie była żadna tajemnica.
Ale łącząc jedno z drugim możemy przedłużyć tabliczkę. Dzięki czemu nie wisi ona od razu na suficie, tylko kawałek niżej. Nadal wygląda to przeepicko. Dosłownie jakby to było od początku planowane. Łańcuch idealnie się z nią zgrywa. Myślę, że można z tego zrobić naprawdę epickie rzeczy. A wiecie, co jest jeszcze bardziej epickie? Dywany!
W końcu kto nie kocha dywanów? Ja nie kocham dywanów, mam je totalnie gdzieś.
Ale jeśli miałbym już jakiś stawiać w mojej chacie, to na pewno nie wyglądałby on tak. Prędzej już kombinowałbym z tym, co ostatnio testowaliśmy, czyli z shulker boxami.
Ale umówmy się, kto ma na to pieniądze? Dywany z shulker boxów to nie jest tania rzecz, oj nie!
Na szczęście nowe snapshoty przyniosły jeszcze więcej możliwości. Na przykład łącząc taki oto blok bambusa z blokiem, z którego prawdopodobnie nikt z was nie korzysta.
Czyli krosnem w ogóle kto korzysta z krosna? Co jest? Może raz na rok, nie wiem.
Możemy stworzyć dywan z frędzlami po bokach.
Nie wiem, czy to się profesjonalnie nazywa frędzla, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. No ładnie to wygląda, no! Dywan z frędzlami!
O, dokładnie o tym mówię!
Przecież to wygląda jeden do jeden jak ten. Kurde, no jak teraz sobie na to patrzę po tym zdjęciu, to to ładne jest, no!
A najbardziej to już w ogóle pasuje do jakiejś chaty na pustyni. O tak, to jest to! Polecam cieplutko!
Nie wiem czemu, ale jakoś w mojej głowie to się stał jeden z moich ulubionych buildhacków w tym momencie. A to tylko dywan!
Od dzisiaj oprócz drzwi i dorszy wielbimy też dywany! Chwała dywanom!
Co ja robię ze swoim życiem?
To, że zaczyna się robić dziwnie, to nie jest żadna tajemnica! Ale proszę państwa, my się dopiero rozkręcamy!
Co można zrobić z takiego pięknego drzewka
i z itemów, które mam właśnie teraz w ekwipunku?
Odpowiedź jest oczywista, no co to w ogóle za pytanie?
Można zrobić huśtawkę! Jedyne, czego do niej potrzebujemy, to trochę łańcuchów, dwie wiszące tabliczki.
Teraz uwaga, uwaga, zrobi się trudno. Pomiędzy tabliczkami trzeba postawić trapdora. I to była najtrudniejsza część tego poradnika, teraz będzie już z górki.
Ponieważ ostatnim krokiem jest nic innego jak tylko postawienie, Postawienie łódki!
o nie!
No i tak oto właśnie stworzyliśmy najbardziej realistyczną huśtawkę, jaką kiedykolwiek widział Minecraft! A do tego wszystkiego możemy jeszcze do niej wsiąść.
Huśtanie się niekoniecznie działa, ale co z tego?
Można w niej siedzieć, to i tak duży progres.
Jedyny minus tego wszystkiego to to, że nie da się usunąć tych łopat. Jak to się nazywa pomocy?
A wioseł właśnie!
Gdyby nie było wioseł, to życie byłoby piękne! Czajcie, jakby to wyglądało? Nie, no kurde, bele za mocno!
Ale tak, mamy huśtawkę! Można taką zbudować na przykład nad wodą! A skąd się bierze woda? Proste pytanie!
Oczywiście, że z kranu, a niby skąd indziej!
Nie wiem jak wy, ale ja przez całe życie krany budowałem w jeden sposób. O, dokładnie tak!
Tu mógł być też kocioł, nadal kran, albo tu mogła być w sumie jeszcze dźwignia, też by był kran.
Ale no trochę wstyd się powoli zaczyna robić, bo ani to ładne, ani nie działa. A tu będzie wersja 1.20, a nie 1.10, więc nowe bambusowe płotki w dłoń i wykombinujmy coś kompletnie nowego. Co powiecie na to, aby obok siebie postawić 4 płotki? 3 w górę, 1 do przodu albo w bok,
pod nimi niebieską szybę I na samym dole źródełko wody!
I tak oto stworzyliśmy kran! Może być różnej wysokości, większy, mniejszy, ale jedno jest pewne! Gdybym nie wiedział, że to jest niebieska szyba, to dałbym sobie rękę uciąć, że to woda! A do tego te bambusowe płotki idealnie wyglądają jak rury! Bo jasne, że dało się to zrobić wcześniej z normalnych płotków!
Ale porównajmy sobie to, no nie ma opcji!
Dopiero teraz wygląda to tak, jak wyglądać powinno! A więc kolejną część domu mamy zaliczoną! Były stoły, krzesła, były dywany, były teraz krany! Tyle tego, że przydałoby się w końcu usiąść i odpocząć! Tak, usiąść! Chcę to zrobić w Minecrafcie!
I zaraz udowodnię wam, że
Da się to zrobić na ziemi! Ale z drobną pomocą tych trzech itemów!
Jeśli marzycie o tym, żeby siedzieć na tej cieplutkiej ziemi, wystarczy wykopać dziurę o głębokości jednej kratki i wielkości 3 na 3.
Na jej samym środku postawić detektor światła dziennego, I to już połowa sukcesu, dosłownie zaraz będziemy mogli usiąść.
a dookoła mech.
Na detektor dnia i nocy kładziemy nową łódkę i póki co z trzech stron przykrywamy tą mchem. Okej, idealnie.
Kładziemy mech również na środku, ale jedna kratka musi zostać pusta,
bo to właśnie na nią musimy kliknąć, aby usiąść.
Dobra, mamy to, bierzemy ostatni mech, zakrywamy dziurę Bez żadnych modów, na normalnym świecie wygląda to co najmniej dziwnie.
i siedzę na ziemi.
Fajnie, jakby dało się jeszcze siedzieć na krzesłach, ale nie oczekujmy zbyt wiele. Próbuję coś wykombinować, żeby z tego zrobić krzesło, ale to nie jest takie proste, jak myślałem.
Sorry, ale jedyne krzesło, na którym da się usiąść, wygląda tak.
O nie, okropne to jest. To już wolę siedzieć na ziemi. Dawać mi to, wow!
Kuro, co ty tam odwalasz? Tylko taki ważny protip, uważajcie, jak z niego schodzicie, bo wylądowałem w podziemiach.
Ała, ała, po pomocy, ja już nie chcę.
Dobrze, że chociaż im się spodobało. A jak już mowa o kurach, to pomówmy o innych latających stworzeniach. Papugi! Kto kiedyś nie miał papugi w Minecrafcie? Pewnie robiliście dla nich klatki, to super. Można zrobić na przykład taką z rusztowania i bambusowej klapy. Wygląda fajnie, ale wydaje mi się, że są lepsze sposoby na trzymanie papugi. Na przykład na wiszącej tabliczce. To połączenie serio sprawdza się idealnie. Jako że póki co nie ma żadnych drewnianych bloków, które wyglądałyby jak endowy słupek, to wygląda na to, że ten słupek przy tabliczce to aktualnie szczyt naszych możliwości. Ale i tak chyba jest szczęśliwa, a to wszystko wygląda kozacko, więc szczerze polecam to połączenie. Ale jeszcze bardziej jestem ciekaw, który z buildhacków z tego odcinka wy polecacie najbardziej. Dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, więc subujcie i łapkujcie! A most z bambusowych łódek nigdy się nie zestarzeje.
Nie wiem, po co to powiedziałem, dobranoc!
Łohoho, a przed sobą masz właśnie teraz dwa kozackie filmy. Ten po prawej to ostatni odcinek, w którym testowaliśmy wasze mity. Jeśli więc chciałbyś poznać największe tajemnice Minecrafta, to wbijaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie. Siema!